Niemądry Nabal, Abigail a Dawid. W życiu Dawida nastały smutne dni. Opłakiwał śmierć Samuela, który namaścił go na króla nad Izraelem. W takim nastroju przybył na pustynię Paran i pozostał tam ze swoimi żołnierzami. W okolicy pasły się wielkie stada owiec należące do bogatego człowieka. Nabal miał 3000 owiec i ponad 1000 kóz. Pasterze Nabala często rozmawiali z Dawidem i jego ludźmi. A kiedy zdarzyło się, że jakiś dziki zwierz napadł na owce, ludzie Dawida ratowali stada. Pasterze byli zawsze bezpieczni z Dawidem. Pewnego dnia powiedzieli, że niedługo u ich pana odbędzie się uczta z okazji strzyżenia owiec. Na uczcie będzie mnóstwo dobrego jedzenia, chleba, mięsa i napojów. Dawid postanowił posłać 10 służących, aby poszli do Nabala i poprosili o trochę chleba. Kiedy słudzy przyszli do domu Nabala, przywitali go tak, jak nauczył ich Dawid. Pokój niech będzie z tobą i pokój z twoim domem. Potem w imieniu Dawida poprosili go o chleb, mówiąc, że pomagali zawsze jego pasterzom i nigdy ich nie prześladowali. Jednak Nabal okazał się złym, nieokrzesanym człowiekiem i zwymyślał przybyszów. Powiedział, że nie wie, kim jest Dawid, i przepędził ich. Kiedy słudzy wrócili z pustymi rękami, serce Dawida zapłonęło gniewem. Rozkazał żołnierzom przepasać miecze, ponieważ pójdą dać nauczkę Nabalowi za to, że za ich dobro odpłacił złem. Żona Nabala, Abigail, była piękną i łagodną i bardzo mądrą kobietą. Domyśliła się, że Dawid ukarze jej głupiego męża i w tajemnicy zabrała dużo dobrego jedzenia, załadowała je do worków i wyruszyła na spotkanie z Dawidem.
Kiedy spotkała go na drodze, upadła mu do nóg i prosiła: Niech mój pan nie zwraca uwagi na tego głupiego człowieka. Niech żyje twoja dusza i niech żyje Pan Bóg, który nie dopuścił do przelewu krwi. Pan uczyni cię królem nad Izraelem i będzie ci błogosławił. Dawid zamarł ze zdziwienia. Ta mądra kobieta zobaczyła w nim człowieka namaszczonego przez Boga. Dziękował Panu za to, że posłał Abigail, aby zapobiec złu. Dawid przyjął wszystkie dary, które mu przekazała i szczęśliwy, że nie doszło do rozlewu krwi, wracał do siebie. Kiedy zaś Abigail powiedziała swojemu mężowi o zamiarach Dawida, ten ze strachu zachorował i umarł. Dawid, usłyszawszy o śmierci Nabala, podziękował Bogu za to, że on sam odpłacił mu za poniżenie Dawida i że jego uchronił od zła. Mądra i dobra Abigail spodobała się Dawidowi i ożenił się z nią. Jakże szczodry i łaskawy był Bóg dla Dawida. Na podstawie pierwszej księgi Samuela, rozdział 25 oraz Psalm 53. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Droga siostro i drogi bracie, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.